Moi drodzy, z tej strony Pan Anonim, witam się z wami w kolejnym filmie i w związku z faktem, że wreszcie moje świątynie rozpusty, czyli galerie, zostały pootwierane, stwierdziłem, że to jest doskonały czas na to, by przygotować dla was materiał dotyczący koszul, ale tym razem nie będzie to recenzja, tak jak zrobiłem to w przypadku marki Wólczanka. Tym razem stwierdziłem, że przygotowany dla was materiał będzie dotyczyć miejsc, w których warto te koszule nabyć i uwaga, tym razem będą to sieciówki, tak więc dzisiaj wybierzemy jedną z najlepszych tam, gdzie warto te koszule kupić, tak więc już bez zbędnego przedłużania przejdźmy do sedna dzisiejszego materiału. By nie być gołosłownym, w przypadku dzisiejszego filmu postanowiłem, że zrobię coś na kształt takiego porównania. Wyznaczyłem sobie taką własną tabelę, w której uwzględnię między innymi cenę, jakość oraz wytrzymałość koszuli. To też nie jest tak, że ja trafiłem do tych sklepów, pomacałem sobie materiał i po prostu wyszedłem stwierdząc, że okej, już mam pogląd na recenzję. Nie, będą to marki, będą to sklepy, w których mi już zdarzyło kupić się koszule i w których ja już mam pogląd na to, jak te koszule mi się nosiło. Tak więc dzisiaj na tapetę weźmiemy do kilka marek. Będzie to między innymi Zara, H and M, czy tam H and M jak kto woli, Reserved oraz C and A, ponieważ gdzieś w tych sklepach miałem do czynienia z ich koszulami. Tam nieraz zdarzyło mi się po prostu kupić koszulę, tak więc stwierdziłem, że będzie to dobrą podstawą do tego, by te recenzje po prostu stworzyć. Przez skrzypce idzie chyba wszystkim bardzo dobrze znana Zara. Zara, czyli marka, która króluje na całym świecie. Ja też o Zarze przygotowałem już dla Was jeden materiał, do którego link wyświetli Wam się tutaj z którejś strony. Tak więc jeżeli jesteście zainteresowani tym, co w Zarze warto, czego nie warto kupować, to zajrzyjcie sobie do tego filmu, a ja przechodzę już do samych koszul. W przypadku Zary sytuacja wygląda tak, <clears throat> że taką klasyczną białą koszulę możemy nabyć od stu dziewiętnastu do stu dziewięćdziesięciu dziewięciu złotych. Przedział ten cenowy jest też zależny, uwaga, od przecen, ponieważ jeżeli znajdziemy akurat w Zarze przeceny, no to taka klasyczna biała koszula może być, znaleźć się w naszych rękach już za pięćdziesiąt dziewięć złotych. Tak więc jeżeli chodzi o cenę, no to tutaj jest to taki średni przedział. Mogę szczerze Wam powiedzieć, że jest on bardzo porównywalny do takich marek jak Bytom czy Wólczanka. Jeżeli chodzi o jakość, to na ilość koszul, które ja w Zarze kupowałem, zawsze udawało mi się trafić na takie, że jeżeli ja akurat tutaj mówię o klasycznej białej koszuli, jeżeli wybierałem taką klasyczną białą koszulę, no to zazwyczaj celowałem w stuprocentową bawełnę. W przypadku Zary z tym bywa różnie, no bo jednak w Zarze mamy też tkaniny, które są z domieszkami, tak więc to warto mieć na uwadze. Natomiast stuprocentowa bawełna, tak jak mówię, jest koszt od stu dziewiętnastu do stu dziewięćdziesięciu dziewięciu złotych, no chyba że trafimy na przeceny. Rozmiarówka, bo to też jest istotna kwestia. W przypadku Zary te rozmiary są od S do X L, czyli ta rozmiarówka jest taka dosyć wąska, można powiedzieć, jak na dzisiejsze czasy.
gdzie mamy w niektórych sklepach rozmiarówkę od X S do X X X L. Tak więc tutaj, jeżeli nie macie takiej sylwetki, która mieści się w tych rydzach, no to może być Wam trudno z wyborem koszuli. Wytrzymałość, moi drodzy, bo to jest też ważna kwestia w przypadku koszul. Jeżeli chodzi o Zarę, no to ta wytrzymałość tutaj jest dobra. Te koszule się nie niszczą. One są wytrzymałe. Jeżeli należycie o nie dbamy, no to myślę, że taka koszula z Zary spokojnie długie lata nam wystarczy. Ja dla przykładu powiem Wam, że jedną, już jej nie mam, ale taką jedną łososiową koszulę nosiłem chyba przez cztery lata. cztery lata, ale koniec końców gdzieś tam w niektórych miejscach się powycierała, tudzież pojawiły się jakieś plamy, których niekoniecznie dało się sprać. Tak więc ta wytrzymałość w przypadku Zary również jest dobra. Minusem tego jest to, że według mnie tutaj Zara co powoli zlewa się z Wólczanką, a jednak Zara jest typowo sieciówką. Czyli z jednej strony mamy tutaj dobrą polską markę, która też produkuje koszule w zbliżonych cenach do Wólczanki, a z drugiej strony zaś mamy Zarę, no, która e, jako światowy koncern e, ma identyczne ceny co Wólczanka, jakość też jest porównywalna, więc dla mnie to jest coś, co tak nie do końca mnie przekonuje. Gdybym ja miał wybrać koszulę, to niekoniecznie schy-, chyliłbym się ku kierunku Zary, gdzie ciężko jest czasami znaleźć taką klasyczną e, białą koszulę, zważając na ich wszystkie projekty, i raczej skłaniał się kierunku Wólczanki, gdzie taką koszulę, e, czy Bytom, gdzie taką koszulę znalazłbym po prostu bez problemu. Numer dwa na mojej liście to H i M i w przypadku H i M bywa już różnie. Jeżeli chodzi o cenę, no to taką białą koszulę, uwaga, znajdziemy za siedemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, czyli za niecałe osiemdziesiąt złotych będziemy mieli niezłą koszulę. Rozmiarówka znowu od S do X L, ale tutaj w zależności od modelu w H and M mamy już rozmiarówki nawet od X S do X X X L, tak więc z tym również nie ma problemu. Co ciekawe, jako klubowicze za taką koszulę zapłacimy sześćdziesiąt cztery dziewięćdziesiąt dziewięć, a uwaga, na ich stronie znalazłem już koszulę za pięćdziesiąt złotych, gdzie z kartą klubowicza zapłacimy za nią trzydzieści cztery dziewięćdziesiąt dziewięć, więc ta cena jest bardzo okazyjna. Niestety, jak sam H and M się reklamuje, że jest on dobra jakość za niską cenę, to nie jest prawdą. Moi drodzy, koszula, na któ-, koszule, na które ja trafiałem w tych przystępnych cenach, były zazwyczaj z domieszką trzech procent elastanu, dziewiętnastu procent poliimidu i dopiero, uwaga, siedemdziesięciu ośmiu procent bawełny. Mnie taka, mnie taki skład nie satysfakcjonuje w ogóle, bo jeżeli tutaj znowu odwołam się do marki Wólczanka, trafię na Happy Hours za czterdzieści dziewięć złotych, mam koszulę w stu procentach z bawełny, łatwą w prasowaniu i wyszczuploną. Tak więc tutaj w przypadku H i M-u uważam, że dobra, niska cena, fajnie, z kartą klubowicza i jeszcze fajniej, ale te domieszki No niestety nie przekonują mnie w ogóle. Co więcej, powiem Wam, że ja na ilość koszul, które w H and M kiedyś kupowałem, kiedyś byłem zafiksowany na punkcie H i M-u, bo ta niska cena i to, że tych koszul jest tam dużo i w różnych kolorach, bardzo mnie przekonywały. No to jednak, moi drodzy, powiem Wam, że te koszule niestety bardzo szybko się niszczą. One są troszeczkę, nie podoba mi się ich sposób szycia. H and M ma bardzo specyficzne, takie proste, kwadratowe wręcz mankiety. Ten kołnierz też jest dosyć wąski, co mi się nie podoba. Ja wolę bardziej takie dobrze zbudowane koszule, jeżeli mogę to tak nazwać. Dlatego jeżeli mam powiedzieć o jakości koszul i ich samym wykonaniu, no to ona jest naprawdę nikła. Jeżeli chodzi o wytrzymałość, no to tutaj ja najdłużej koszulę z H and M-u, którą mogłem nosić, w sensie, że ona się jeszcze nadawała wizualnie do noszenia, nie była sprana, nie była gdzieś tam wytarta, nosiłem około roku. W przypadku, tak jak mówię, Zary, ten proces jej niszczenia się był troszeczkę dłuższy, w przypadku H and M-u krótszy, no ale co się dziwimy, jak za taką cenę, za taki skład materiału, no to większych oczekiwań nie powinienem mieć. Tak więc jeżeli e, szczerze mogę Wam powiedzieć, to ja bym w H and M koszuli nie kupował, bo to się po prostu tam nie opłaca, przepłacicie i będziecie i tak musieli dokupić kolejną koszulę, więc lepiej kupić jedną porządną koszulę, ale już w niej przechodzić dłuższy czas. Wam do czegoś tutaj, jeżeli chodzi o Reserved, Reserved, nie wiem jak wymawiać po dziś dzień nazwę tej marki, wybaczcie mi za to, przepraszam Was, no ale no nie wiem. Natomiast jest to polska marka, polska marka odzieżowa, mało kto o tym wie, ale tak, Reserved, Reserved należy do grupy polskich marek odzieżowych, która już odnosi powoli bardziej światowe sukcesy. Ale jeżeli chodzi o, o koszulę, czyli wracając do sedna dzisiejszego materiału, za taką klasyczną, białą, bawełnianą, stuprocentowo bawełnianą koszulę zapłacimy, uwaga, dziewięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. I nie jest to cena po przecenie, tylko jest to regularna cena, przynajmniej cena, za którą mi udało znaleźć się koszulę. Wiadomo, te ceny w zależności od modelu, w zależności od składu również są różne, ponieważ Reserved nie tylko posiada koszulę ze stuprocentowej bawełny. Jeżeli chodzi o rozmiarówkę, no to tutaj od X S do X X L, czyli dość szerokie pole do manewru. Jeżeli macie jakiś dowolny rozmiar, to zmieścicie się, myślę, w tej rozmiarówce bez problemu. Uwaga! Jeżeli mam być z Wami szczery, jeżeli chodzi o wytrzymałość, no to tutaj również nie mam Reservedowi, Reservedowi <laughs> nic do zarzucenia. Napiszcie mi, jak to się wymawia, bo ja naprawdę nie wiem. Nie mam nic do, do zarzucenia. Ja raz kupiłem w nim koszulę, przyznam się, że raz, bo jakoś tak nigdy mnie tam nie kusiło e, zaglądać dość często. Raz kupiłem tam koszulę, uwaga, na przecenie, ona kosztowała chyba jakieś trzydzieści jeden złotych. Gdzieś Wam się tu wyświetli jej zdjęcie. Koszula jest świetna, co prawda już mi jest trochę za ciasna w plecach, bo rzeczywiście trochę mi się udało w plecach przybrać, więc trochę w niej ciasno. Natomiast również jest to stuprocentowa bawełna, te koszule bardzo dobrze mi się nosi, bardzo łatwo się ją prasuje.
Bardzo fajna jest w użytkowaniu, bardzo prosta, w sensie nie niszczy się, nie wytarła się przez ten czas, kiedy ja ją używałem. Jak najbardziej dalej wygląda prawie jak nowa, więc tutaj jeżeli chodzi o markę Reserved, również nie mam jej nic do zarzucenia, tak więc myślę, że to powinno być takie jedno z pierwszych miejsc, gdzie powinniście zajrzeć, jeżeli chcecie znaleźć dobrą koszulę w sieciówce. Koniec, na sam koniec takich bardziej rozwiniętych sklepów, oczywiście C and A. I tutaj powiem Wam, że C and A w moim zestawieniu znalazł się tylko dlatego, że ja kojarzę, gdzie on znajduje się w Silesii i jakoś, jak dobrze pamiętam, miałem chyba jedną koszulę stamtąd. To było lata temu, ale miałem. Dlatego nie będę się tutaj skupiać na jej wytrzymałości, bo już niedobrze pamiętam, ale na cenie, rozmiarówce i składzie. W przypadku C and A wygląda to tak. Koszulę kupimy za sto dwadzieścia dziewięć złotych. Moi drodzy, to już jest trochę drożej niż w Zarze. W Zarze taka najtańsza biała koszula kosztuje sto dziewiętnaście złotych. Od H and M-u to już w ogóle odchodzę. No, jest drożej też niż w Reserved, tak więc tutaj według mnie ta cena jest troszeczkę zawyżona, bo skład to trzydzieści sześć procent poliestru i pięćdziesiąt osiem procent bawełny, czyli znowu mamy tutaj domieszki, odwołując się znowu do Reserved, tam cena takiej koszuli to dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, a skład to stu procent bawełna. Jeżeli się uprzemy, w Wólczance też kupimy koszulę za sto dwadzieścia dziewięć złotych ze składem stu procent bawełny. Tak więc, moi drodzy, jeżeli mamy mówić o C and A, który z reguły powinien być bardzo tanią sieciówką, bo za taką chce być odbierany, no to tutaj ta cena jest znac-, znacznie zawyżona. Jeżeli chodzi o rozmiarówkę, no to od X L do, e, przepraszam, od X, od S do X X L, czyli znowu też szerokiego pora, pola do manewru tutaj nie mamy. Jeszcze jedna mała rzecz. Najtańszą koszulę, niestety nie białą, jaką znalazłem w ofercie marki, była ona bodajże błękitna, e, kosztowała siedemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, więc jeżeli ta koszula biała kosztowałaby z takim składem jeszcze w tym przedziale cenowym, czyli te osiemdziesiąt złotych, no to jeszcze mógłbym na to przymknąć oko, bo byłaby to cena zbliżona do H i M-u. Ale jeżeli mówimy o koszuli, koszuli z domieszkami za cenę stu dwudziestu dziewięciu złotych, gdzie w Wólczance, czyli już takiej marce można powiedzieć bardziej premium, lepszej, mamy tę koszulę w tej samej cenie, no to coś jest na rzeczy. Czyli jeżeli chodzi o C and A, moi drodzy, unikajcie tego sklepu, jeżeli chodzi o koszulę. Nie wiem jak z pozostałymi częściami garderoby, natomiast jeżeli mówimy o koszulach, to to jest miejsce, do którego w ogóle bym się nie udał, bo to się tam po prostu nie opłaca. Moi drodzy, ja wiem, że sieciówek jest o wiele, wiele więcej na rynku i mamy jeszcze Bre-, Bershkę, mamy jeszcze Pull and Bear, gdzie również znajdują się koszule. Natomiast jak widziałem ich wersję koszul, no to jednak szły one w kierunku bardziej stylu casualowego, bardziej sportowego, można nawet określić jako takiego bardziej ściśle młodzieżowego, gdzie na tych koszulach były zazwyczaj jakieś naszywki, zdobienia, wzory, czy też po prostu miał na specyficzny rodzaj kołnierza, szycia Dlatego tych sklepów nie brałem pod uwagę. Chodziło mi tutaj o takie sieciówki. I takie sieciówki, które traktujemy jak najtańsze sieciówki. Oczywiście zgodzę się z Wami, że Zara jest już taką sieciówką troszeczkę premium, natomiast uznałem, że w dzisiejszym zestawieniu mogę ją bez problemu umieścić. Tak więc podsumowując to, moi drodzy, według mnie najlepszymi miejscami, gdzie te koszule można zakupić, jeżeli już uprzemy się na sieciówkę, nie chcemy iść do Wólczanki, nie chcemy kupić tej koszuli w Bytom, bo nie, chociaż tam, jak teraz sobie zestawiłem te ceny, no to jeżeli uda nam się trafić na przecenę, jeżeli jesteśmy klubowiczami, a nawet za taką względnie dobrą koszulę, no to te sto dziewięćdziesiąt dziewięć złotych jak w Zarze damy również w Bytom. Tak więc tutaj, moi drodzy, cena dwieście złotych za koszulę, no to jest naprawdę mało, ale z drugiej strony za dużo jak na sieciówkę jak Zara. Tak więc to warto mieć na uwadze. Jeżeli miałbym wybrać jedno, dwa miejsca z dzisiejszego zestawienia, no to był to oczywiście e, Reserved i Zara. Według mnie są to najlepsze dwie sieciówki, w których te koszule były najlepszej jakości, z którymi ja miałem doświadczenie i które mnie nigdy nie zawiodły. Tak więc jeżeli miałbym wybrać dwie sieciówki, to wybrałbym właśnie e, te. Tak więc to wszystko na dziś, moi drodzy. Mam nadzieję, że ten materiał dość treściwy, dość, można powiedzieć, skompresowany ku najważniejszym informacjom przypadł Wam do gustu. Ja oczywiście ze swojej strony zapraszam Was na mój blog, gdzie znajdziecie inne artykuły. Jeden, który Wam polecam. Jeżeli jest tu ktoś, kto chce uszyć sobie koszulę metodą M T M, to tam podlinkuję Wam specjalny artykuł, gdzie porównałem marki, które tym się zajmują. Tak więc jeżeli Was ten temat ciekawi, to oczywiście link macie w opisie. Ja oczywiście zapraszam Was na mój Instagram, gdzie co chwilę pojawiają się jakieś kody rabatowe do różnych marek, tak więc tam warto mnie obserwować. No i oczywiście nie pozostaje mi nic innego, jak na sam koniec zaprosić Was do komentowania, lajkowania, e, subskrybowania, a także do naciśnięcia dzwoneczka. Was to nic nie kosztuje, a mi pokazuje to, że moja twórczość idzie w dobrym kierunku i tak jak Wam zawsze wspominam, gdy widzę nowego subskrybenta, to od razu pojawia się większy uśmiech na mojej twarzy. Tak więc jeżeli możecie